Samo postępowanie upadłościowe jest już postępowaniem dosyć silnie zliberalizowanym i odformalizowanym. Są jeszcze elementy, które powinny zostać zmienione, natomiast podstawowym elementem jest to, że liczba upadłości konsumenckich powinna w Polsce nadal rosnąć i w związku z tym powinniśmy wesprzeć ten proces poprzez wsparcie sądów upadłościowych, które muszą sobie z tymi postępowaniami radzić. Więc najlepszym rozwiązaniem byłoby skierowanie większej liczby etatów, uzyskanie większej liczby sędziów, żeby można było te wszystkie stopniowo generujące się przestoje rozładowywać. W roku dwa tysiące siedemnastym liczba upadłości konsumenckich zapewne będzie wzrastać, nie tak szybko jak już jak, jak, jak teraz. Podejrzewam, że głównie dlatego, że sądy po prostu nie radzą sobie z, z napływem spraw. Natomiast docelowo najostrożniejsze szacunki mówią o dziesięciu tysiącach upadłości konsumenckich rocznie w Polsce i to nadal nie będzie problem dla gospodarki. Jeśli się popatrzy na naszych sąsiadów, chociażby na, na przykład Niemiec, gdzie jest dziewięćdziesiąt tysięcy upadłości rocznie i ich gospodarka w żaden sposób na tym nie, nie traci i sądy sobie z tym radzą, a niemieckie postępowanie upadłościowe dla konsumentów jest dosyć sformalizowane, więc koszty, czas, wysiłek są porównywalne. No to niestety oznacza, że po prostu będziemy musieli wesprzeć sądy upadłościowe etatami, pieniędzmi i czasem, żeby można było rozładowywać te wszystkie zatory. Upadłość nadal nie ma być idealnym rozwiązaniem wszystkich problemów. Upadłość musi boleć, bo upadłość jest związana także z tym, że wierzyciele ostatecznie nie uzyskują swojego zaspokojenia. W związku z tym to nie może być najprostsza procedura na świecie. Ona musi mieć swoją dolegliwość, żebyśmy zbyt chętnie po nią nie, nie sięgali.